Elo, elo widzowie, dzisiaj będziemy sobie nie grać, będzie o mnie ciekawostki takie, no wiecie, czyli ile mam lat, czym się interesuję. Zostawcie łapkę i suba z dzwoneczkiem. Sub bez dzwoneczka to jak pies bez ogona, więc lepiej zostawcie. Wiem, że nie ma filmów, ale szkoła to szkoła, tak? Więc życzę wam miłego oglądania. Okej, więc jest już gierka odpalona i pierwszą ciekawostką, a to jest, że lubię grać w piłkę. Moją pasją jest ogólnie piłka. Na imię mam Krystian, widać po nazwie kanału. Lat mam 11. No, może tak. Lubię grać w gry. Moją ulubioną grą jest Fortnite. Nie pokazuję wam Fortnite'a, bo nie mam na to czasu. Mogę tylko na telefonie. Nie mam dziewczyny. Mój ulubiony kolor to czerwony. No mój ulubiony kolor to czerwony. Nienawidzę koloru. Nienawidzę koloru różowego. Różowy jest niefajny. Strasznie mi się nie podoba. Mój drugi ulubiony kolor to jest niebieski. Trzeci fioletowy. A mogę... Nie powiem wam, gdzie mieszkam. No mogę powiedzieć wam, że nie mam dziewczyny. Nie mam dziewczyny. Bardzo lubię. Moim ulubionym w sumie jedzeniem na to jest. Bardzo lubię frytki. Moim ulubionym jedzeniem na to są właśnie frytki albo jeszcze pizza. Mój ulubiony smak pizzy, oczywiście zwykła margarita. Jest przepiękna. To jest właśnie to najlepsze. Okej, więc moją ulubioną smak pizzy na to jest oczywiście margarita. Nie mam alergii. Jedynie mam lekką alergię na ostre. Możemy zrobić specjal letki na 150 subów. Jem najostrzejszego chipsa na świecie. Więc zostawiajcie suby, lajki. To mnie oczywiście motywuje i to będzie na tyle. Jest bonus. Wygraliśmy. Elo.